Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień.
Dotarłem do Tylmanowej. To jaki jest teraz gameplan?
Jedziemy do domu, muszę śniadanie zjeść.
<laughs> Okej. Jezu, co tam się działo? Pies siedział za mną. Wentylacja z tyłu nie działała, klimatyzacja się darli na kierowcę, kierowca włączył, zaczęli klaskać.
Co ty gadasz?
Ta walka o miejsca standardowo.
Jezus.
<laughs> Było śmiesznie, tak. Bo oni się kłócili z kierowcą, kierowca mówi, no działać, mówię, nie działa, nie? I kierowca powiedział, jak wam szkoda pieniędzy i nie jeździcie samochodem, to teraz macie. Coś w tym stylu powiedział, nie?
Co?
Ale potem ktoś krzyknął, no to niech się zatrzyma na przystanku i niech zobaczy, czy działa, czy nie. Zatrzymał się, poklikał coś i zaczęła działać, nie? <laughs> I zaczęli klaskać.
Nieźle. No.
Myślę, że większość się zajmie jakby sobą, a to będzie po prostu w tle leciało. Więc myślę, że nie będą aż tak patrzyli na to, co się dzieje na scenie cały czas. Jakiego tam seta masz? Ile jest takich piosenek do śpiewania jakby, bo wiesz, to jest też Polska, to pamiętaj o tym.
Z takich popularnych dałem.
Okej, a jakie?
Zobaczymy, no jest.
Ile masz minut?
Dobra, ale trochę mi długą płytę.
Bo napis jest na wymiar w miarę.
Jeszcze trochę ten. To.
A laptopa gdzie masz? Tam, dobra.
Położonego.
Huh?
Do you speak English?
Yeah, I speak English.
Yeah, okay, cool. <laughs> I wasn't sure.
Yeah, I speak English.
<laughs>
I even make videos in English on YouTube, so...
Ah, okay. I must get a link and check you out because no.
I think Marcel will show you, I think.
Ah, okay. I think I've seen maybe some of your videos.
Maybe, maybe. We work together, but we didn't publish our video yet.
I think so. Not yet. Okay. Sweet, sweet. I heard what he was going to play yesterday. It's really cool, really cool. I really like his style. Yeah.
Yeah, that's gonna be interesting. The style is not really popular in Poland, so we don't know how about the audience, but
Yeah. No. Yeah, they'll follow. Don't worry.
hopefully.
Keep it going. Don't lose faith.
Yeah.
Do what you love. Don't bend too much. Bend a little. Don't bend too much.
Yeah.
Did you design the visuals?
I think they could be like presets, maybe, because I think they're making that live, because they were changing the fonts.
Presets, probably. Ah, okay.
I think these are presets because, I mean, I could be wrong, but...
No.
Bo już na wywiadzie.
Nie dawaj za dużo filtru na bas.
Wiem, nie będę dawał, bo kurde wysadził.
Dasz mi słuchawki?
Co?
Dasz mi słuchawki?
Już.
Może skończyć.
To nie, tego nie potrzebuję.
Na synku lecisz?
No, a co? Co? Nikt nie wie.
You happy with the sound?
Yeah.
What the fuck? I think they know what they're doing, like, so I don't think they need much more than that. They're like, okay. <clears throat> But they should have asked you for like a complicated song and with changes, but
Whatever.
Cześć!
O, jest i nasz DJ!
Cześć, hej! Cześć! Miło poznać.
Miło poznać, cześć, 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 ziomale.
Bo wy nie mieliście jeszcze próby, nie? Czekacie?
Mieliśmy teraz.
Miał.
Mieliście teraz, tak?
Mieliście teraz próbę?
I co, okej?
A no to weź ten zapuść jeszcze coś jakiegoś takiego skocznego pod ten.
A żeśmy się zebrali jeszcze.
A udało się wam coś nagrać, bo my nie zdążyłyśmy, bo my mamy jeszcze imprezę na górze, dopiero z niej wróciłyśmy.
Właśnie nie.
No o 18 wójt wie, że otwiera imprezę, mówi, zapowiada ciebie i wychodzisz na scenę i gra.
Okej, dobra.
Do momentu, aż cię nie wyrzucą ze sceny.
No a plakietki media?
Mamy, znaczy media gdzieś tam potwierdziły niektóre, ja nie wiem, czy przyjadą.
Szkoda tylko, że tego soundchecka nie było dłuższego, bo chciałem trochę też, wiesz, ogarnąć, jak to będzie brzmiało.
No. Też chciałem.
Przejście zrobić na przykład, jak to będzie na przykład słuchawki, jak masz, a ja będzie powiedział, jak to brzmi ten.
No.
Nie. Bo to masz jakiś delay na tych słuchawkach, czy jak?
Trudno. Nie.
Na żywo lecisz, tak?
No to nie no, jakbym miał delay, to ciężko było miksować.
Nie dałbyś rady? Look at me. I'm media now. I'm from media. Let's go. <laughs>
Hi, Media Man.
Coś trzeba zrobić inaczej, jeszcze raz. Jeszcze raz bym to zrobił. Czekaj, coś mi nie weszło według mnie.
Tak?
Coś mi nie weszło, nie wiem co. Tak jakoś nienaturalnie to weszło. Może jakbyś dał na...
No właśnie, może trochę dłużej.
Ja bym na twoim miejscu zaczął od filtru i ten wokal by tak szedł na filtrze, żeby jak najmniej było na intro, jakby wiesz, na początek.
Czekaj, to próbuję, no.
Here we are, we locked down in different cities. Because it's you and only you.
A pokażesz coś jeszcze?
O kurde!
Robię tak. Filtr, filtr i ten. Użyj tego. Oj, to ostrożnie musisz to zrobić.
Nie, to... Co? Podchodzę, otwórz.
Dzień dobry, czy możemy pomóc?
Tak, ja występuję.
A, dzień dobry. No to ostatecznie wpuścimy pana, jak pan występuje.
Dobrze, dziękuję.
Z najbliższą rodziną. Tak a propos.
No, coś tam ludzi jest. To...
Raz, dwa, trzy.
Audio tak, ale sobie to nagrać.
Raz. Raz, dwa, raz, raz. Raz, dwa, trzy. Trzy. Raz, raz. Jest więcej niż pewne, że tutaj się znajdzie ten mikrofon. Raz, raz. Raz, dwa. Raz. Raz, dwa, trzy. Raz, raz. Raz. Raz.
Tu będę dużo nagrywał na pewno, bo tu się fajnie chodzi.
Raz, dwa.
Okej, no to wiesz, to ci rozwali wszystko, nie?
Wiem, ale audio będziemy mieli jeszcze z tego tylnego, nie?
Stąd może być fajnie, wiesz, no.
To włącz pan.
Się uda. Mogę panu pokazać.
Ja pierdolę, no
Tutaj w lewym dolnym, to.
To mam kliknąć, okej.
Tak. I tyle.
Kliknąć teraz?
Nie, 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 teraz nie.
<laughs> Okej, czyli jak skończę zapowiadać, raz.
Teraz nie trzeba. Skończy pan, klikam i pan i tyle. I wystarczy.
Dobra, jest tu ustawione wszystko?
Wszystko, to se...
To też ma być tak?
A mogę powiedzieć, ja teraz ja będę DJ-em?
To tak, tak.
Dobra, mix na Q, dobra.
No jest, słuchawki mam. Może głośniej sobie dam.
Aha, tu mic level, ale nie mam mikrofonu ten.
Ale jest ten, bezprzewodowy jest.
Dobra, czyli to nie ma znaczenia.
Jest, jest.
Dobra, bo jest mikrofon wyciszony, o to mi chodziło, dobra.
Jest, tu nic nie kliknięte, nie. In out jest, jest, wszystko. No i też zdobywać fanów na całym świecie, żeby się z nimi dzielić tą pasją.
Dobrze, zadam pytanie, na które mi odpowiedź, ja z tego nic nie zrozumiem, oczywiście, bo to jest nie moja półka, ale młodzi pewnie zrozumieją.
Mhm.
Masz jakiegoś swojego idola?
Tak, na pewno. Z takich większych to jest Illenium, Seven Lions, Trivecta. To są tacy właśnie DJ-e, producenci muzyczni z USA, którzy tak naprawdę zaczęli ten rodzaj muzyki i są no, najwięksi w tym rodzaju muzyki i są doceniani też za to, co robią.
Dzięki serdecznie. Chyba że jeszcze chcesz coś dorzucić jeszcze. Fajnie zagrałeś.
<laughs> Dzięki. Na koncercie będzie lepiej. <laughs>
Wywiadzik dla fanów.
Wywiadzik dla fanów.
How are you feeling before your first show ever? What does it say?
I'm excited. It's gonna be fun, for sure. So
Quite a lot of people are coming in. How you feel about it?
that's true.
Melodic bass, tak.
Tu może pan zmienić na 150.
Okej.
Airwave Music TV, Simplified Records, Amuse Alpha Ltd.
To ja tutaj stanę, jak będziesz wchodził po schodach, to cię nagram i zrobię ci takie przejście, jak będziesz szedł, poczekam chwilę, aż dojdziesz i pójdę za tobą do kontrolki. I zrobię, pokażę ludzi, stanę z boku, ty zaczynasz granie tam, coś tam machasz rękami i ja już się zacznę bawić, jakby robię różne ujęcia po social media i chwilę przed tym jeszcze, jak zacznie jeszcze wójt gadać, to ja już włączę to, ustawię sobie timer na 27 i po prostu przyjdę kilka razy, bo zobacz, ja tu będę bardzo mobilny jednak, to jest blisko tych, ten, więc mogę nawet kilka razy to zrobić, nie? Jeśli będzie trzeba.
Witajcie, witajcie!
O Jezu, zaczyna się.
Teraz już oficjalnie. Witam wszystkich bardzo serdecznie już teraz przybyłych.
Nie wiem, co z tym zrobić.
Brawa dla młodych, którzy są z nami. Tak trzeba was trochę rozgrzać. Więcej entuzjazmu! Ja wiem, że jest gorąco, ale będzie u nas jeszcze gorąco. Moi drodzy, przed wami dzisiaj wystąpi pierwszy artysta lokalny. Zawsze staramy się, żeby oprócz gwiazd, które tutaj przyjadą i które będziemy zapowiadać, żeby wystąpili również artyści lokalni. Pierwszym artystą, który wystąpi, jest Marcel Adamczyk Marvello z sąsiedniej Tylmanowej. Po pierwsze tworzy muzykę elektroniczną z gatunku EDM, melodic dubstep i melodic bass. Po drugie, jego muzyka jest emocjonalna, poruszająca, łączy w sobie elementy melancholii i euforii, co sprawia, że jest to idealna muzyka na festiwale, imprezy taneczne i do posłuchania w domu. Już jesteście zachęceni, prawda? Posłuchajcie, Marvello do tej pory miał już na swoim
Dead crowd.
Nie, ja muszę być przed tobą.
koncie ma 150 tysięcy odtworzeń na różnych platformach streamingowych.
L.
Dodatkowo jego utwory pojawiły się na antenach wielu amerykańskich rozgłośni radiowych. Marvello!
Gdzie sobie mogę rzeczy odłożyć na razie?
A to jesteś Marvelo, tak?
Tak.
A możesz do boku zanieść? Nie, do boku, do nas i zamkniemy?
Gdzie? Znaczy ja nie potrzebuję, byleby sobie to siedziało, nie?
Na tym, tymczasowo, aż...
Cała Polska się budzi. Głośniej. Jestem IC, bo lud to mój budzik.
Miałem fajnego markera, tylko mam go w nerce u DJ-a, więc...
Dobra, no trudno. To tak, dla Amelii.
Jest, ładnie. Jest, tak.
Już?
Ale nagrywam film po prostu.
Powinno być.
Nie trzęś się tak, spokojnie.
I'm so close to sleep. I'm so close to sleep.